Czas na bajkę. Liwia i nieudana próba przyjaźni. Dzień zapowiadał się zwyczajnie, do momentu, gdy drzwi klasy 3B otworzyły się z cichym skrzypnięciem. Do środka weszła dziewczynka w jasnym swetrze i granatowej spódniczce. Niosła plecak tak starannie, jakby w środku miała coś delikatnego. Za nią szła pani Aneta, uśmiechnięta, ale poważna. Dzieci, poznajcie Aurelię. Przeprowadziła się do naszego miasta i od dziś będzie się z nami uczyć, powiedziała. W klasie zapadła ta osobliwa cisza, która pojawia się tylko wtedy, gdy ktoś nowy przekracza próg. Dzieci mierzyły Aurelię wzrokiem. Jedni z ciekawością, inni z obojętnością. A Liwia? Liwia poczuła coś jak błysk w brzuchu. Takie uczucie, kiedy zaraz może wydarzyć się coś fajnego. Nowa koleżanka może będzie lubić kredki jak ja, albo skakanki, albo obie rzeczy naraz. Przemknęło jej przez głowę. Zanim pani Aneta zdążyła wskazać wolne miejsce, Liwia już machała ręką. Tu, usiądź tu, obok mnie, zawołała z entuzjazmem, aż kilka osób się uśmiechnęło. Aurelia przytaknęła delikatnie i usiadła. Pachniała jak czyste kartki w nowym zeszycie. Spokojnie i cicho. Cześć, jestem Liwia, wyszeptała z szerokim uśmiechem. Lubisz rysować? Aurelia spojrzała w jej stronę, lekko zaskoczona tempem nowej znajomości. Chyba tak, odpowiedziała po chwili. Liwia uznała to za świetny znak. Jeszcze nie wiedziała, że to chyba okaże się słowem, które zbuduje między nimi niewidzialny most, taki, po którym obie będą próbowały przejść, ale każda w swoim rytmie. Następnego dnia Liwia przybiegła do szkoły wcześniej niż zwykle. W jej piórniku czekały świeżo zaostrzone kredki, a w głowie plan. Dzisiaj się zaprzyjaźnimy na dobre, powtarzała sobie w myślach, czując dreszcz ekscytacji. Kiedy Aurelia weszła do klasy, cicho jak poranek bez wiatru, Liwia już siedziała przy jej ławce. Zobacz, powiedziała z dumą, pokazując pudełko pełne kredowych kolorów. Mamy godzinę wychowawczą, możemy coś razem narysować. Aurelia skinęła głową. Usiadła, wyjęła ołówek i przez chwilę tylko obserwowała, jak Liwia zamaszyście prowadzi różową linię po kartce. Co rysujesz? Zapytała cicho. Tęczę, a potem dodam kotka na końcu, żeby pilnował kolorów. Liwia zaśmiała się i przymrużyła oko. Może narysujesz słońce? Właściwie Mogę. Aurelia sięgnęła po żółtą kredkę, ale po chwili odłożyła ją na bok. Nie wychodzi mi rysowanie. Liwia zastygła z kredką w powietrzu. Ale przecież tu nie chodzi o to, żeby wychodziło, powiedziała z przekonaniem. Tylko żeby było kolorowo. Aurelia uśmiechnęła się, ale nie sięgnęła po kredkę. Wzięła do ręki książkę i zaczęła przeglądać jej strony. Liwia poczuła, że jej serce trochę przygasło, jak świeczka, której nagle brakuje powietrza. Na przerwie spróbowała inaczej. Chcesz grać w klasy? Zapytała, już trzymając kredę w dłoni. Nie bardzo. Wolę patrzeć, odpowiedziała Aurelia spokojnie, siadając na parapecie. Liwia skakała po polach z numerkami, wołając 8, 9, ale kątem oka wciąż zerkała na Aurelię. Ta siedziała z dłońmi splecionymi, bujając nogami, z lekkim uśmiechem. Nie wyglądała na znudzoną, ale też nie wyglądała na kogoś, kto chciałby dołączyć. Po lekcjach Liwia próbowała zrozumieć to dziwne uczucie. Jest miła, naprawdę miła, ale jakby za szkłem. Jakbyśmy były w dwóch różnych światach, ja w kolorowym, a ona w takim cichym, przezroczystym. Wieczorem przy kolacji mama zapytała: jak tam nowa koleżanka? Liwia wzruszyła ramionami. Fajna, tylko trudno do niej dotrzeć. Mama uśmiechnęła się łagodnie. Może ona potrzebuje po prostu innego tempa niż ty. Nie każdy lubi wchodzić w przyjaźń z marszu. Liwia pokiwała głową, ale w środku coś się w niej burzyło. Przecież ona chciała tylko dobrze. Chciała, żeby Aurelia się śmiała, żeby mówiła więcej, żeby było łatwiej. A zamiast tego cisza. Cisza, która pachniała spokojem Aurelii, ale smakowała jak tęsknota Liwii. Tydzień później w klasie pachniało klejem i świeżym papierem. Pani Aneta uniosła pudełko z patyczkami po lodach i plasteliną. Dzisiaj budujemy mosty, powiedziała z uśmiechem. Mosty to nie tylko konstrukcje. Czasem łączą ludzi, którzy są bardzo różni. Liwia od razu zerknęła na Aurelię. To znak, pomyślała. To o nas. Podbiegła do niej, zanim ktokolwiek zdążył się dobrać w pary. Zróbmy razem, powiedziała z szerokim uśmiechem i błyskiem w oczach. Aurelia skinęła głową spokojnie. Dobrze, ale może tym razem zróbmy to porządnie, dodała ostrożnie. Jasne, Liwia aż klasnęła w dłonie. Będzie super most. Usiadły obok siebie. Na ławce błyszczały kolorowe patyczki, plastelina i kredki. Liwia od razu zaczęła działać. Układała elementy w łuk, dodawała małe chorągiewki z kartek i naklejała gwiazdki.
Aurelia tymczasem mierzyła odległości, dbała, by każdy patyczek był równy, symetryczny, żeby most nie chwiał się ani o milimetr. Zobacz, dodam tu kolorowy daszek, powiedziała Liwia, sięgając po pomarańczowy papier. Ale to nie ma sensu konstrukcyjnego, odpowiedziała Aurelia. Most musi być stabilny. A co z fantazją? Roześmiała się Liwia. Nie wszystko musi mieć sens. Aurelia spojrzała na nią z uśmiechem, ale tym razem nic nie odpowiedziała. Zamiast tego zaczęła cierpliwie poprawiać jej plastelinowe słupki. Przez chwilę obie milczały, tylko dźwięk patyczków i odklejanej taśmy przerywał ciszę. Ty to robisz na czuja, powiedziała Aurelia w końcu. A ty tak jakbyś budowała most do prawdziwej rzeki, zaśmiała się Liwia. Może to dobrze. Ty zrobisz, żeby się nie zawalił, a ja, żeby był piękny. Aurelia uniosła brwi i pierwszy raz uśmiechnęła się szerzej. Może tak, przyznała. Chociaż trochę się boję, że przez twoje chorągiewki się przewróci. To wtedy go odbudujemy, odpowiedziała Liwia z pewnością. W przyjaźni też czasem się coś sypie, a potem można naprawić, co nie? Pani Aneta przechodziła między ławkami, chwaląc dzieci. Pani Aneta przechodziła między ławkami, chwaląc dzieci. O, jaki pomysłowy most! Powiedziała, zatrzymując się przy ich biurku. Na blacie stała ich konstrukcja, trochę krzywa, trochę bajkowa, ale wytrzymała. Pomiędzy równymi filarami Aurelii wisiały kolorowe chorągiewki Liwii. Kiedy pani Aneta położyła na nim gumkę recepturkę i puściła, most tylko lekko się zachwiał, ale nie upadł. Brawo za współpracę, pochwaliła nauczycielka. Most wytrzymał próbę. Liwia klasnęła. Aurelia skinęła głową. Obie czuły satysfakcję, choć każda z innego powodu. Liwia, bo było kolorowo i pomysłowo. Aurelia, bo było równo i solidnie. I chociaż nie spojrzały na siebie w tym samym momencie, obie się uśmiechnęły. To był ich pierwszy prawdziwy most. Z patyczków, plasteliny i odrobiny zrozumienia. Tego dnia klasa Liwii miała lekcję muzyki. Na tablicy pani Aneta zapisała wielkimi literami: Śpiew to radość. Dzieci od razu zaczęły chichotać, bo każdy wiedział, że muzyka w ich klasie rzadko brzmiała jak w filharmonii. Raczej jak w zoo, w którym każdy zwierzak próbuje śpiewać po swojemu. Liwia uwielbiała tę lekcję. Już od wejścia nuciła melodię i rytmicznie stukała o ławkę palcami. To dziś śpiewamy tę nową piosenkę, prawda, pani Aneto? Zapytała, aż jej oczy błyszczały z ekscytacji. Dokładnie tak, Liwio. Świat dźwięków, nasz nowy hit, potwierdziła nauczycielka z uśmiechem.
Kiedy pani Aneta poprosiła, by uczniowie zaśpiewali razem, Liwia od razu wystartowała. La la la, śpiewam jak na niebie ptak! Wykrzyknęła pełnym głosem. Kilka dzieci zachichotało, Igor aż zasłonił uszy z przesadą, a pani Aneta powstrzymała śmiech. Liwio, świetna energia, powiedziała ciepło. Ale może spróbujmy śpiewać trochę ciszej, żeby było nas wszystkich słychać. Liwia pokiwała głową, ale po chwili znów zaniosła się śpiewem. Tym razem jeszcze głośniej, bo przecież ciszej to nie to samo, co nudniej. Aurelia, która stała obok niej z tamburynem, drgnęła lekko, gdy Liwia znów zawyła w najwyższym tonie. Oj, może trochę za mocno, szepnęła delikatnie. Ale przecież to ma być z uczuciem, odparła Liwia, nie przestając rytmicznie uderzać w bębenek. Piosenka o dźwiękach nie może być cicha. Pani Aneta podeszła bliżej i lekko położyła rękę na ramieniu Liwii. Wiesz, śpiew z serca nie zawsze musi być głośny. Czasem najpiękniej brzmi wtedy, gdy inni chcą się do ciebie dołączyć, a nie muszą cię przekrzykiwać. Liwia przycichła. Spojrzała na Aurelię, która trzymała tamburyn blisko siebie, z półuśmiechem i lekkim zawstydzeniem. Chcesz zaśpiewać refren razem? Zapytała po chwili ciszy. Mogę spróbować, odpowiedziała Aurelia spokojnie. I wtedy wydarzyło się coś zaskakującego. Kiedy Liwia zwolniła tempo, a Aurelia odważyła się dodać swój głos, piosenka zabrzmiała dobrze. Nie idealnie, nie koncertowo, ale prawdziwie. Ich głosy nie pasowały do siebie idealnie, ale razem tworzyły coś ciekawego. Jak dwa kolory, które na palecie malarza wcale się nie mieszają, ale obok siebie wyglądają pięknie. Po lekcji obie milczały chwilę, po czym Liwia powiedziała: Wiesz, my jesteśmy jak dwa różne instrumenty. Ty jak flet, a ja jak trąbka. Aurelia roześmiała się. I razem trochę fałszujemy. Śmiały się obie, choć wiedziały, że coś między nimi nie gra. Następnego dnia korytarz szkolny tętnił życiem. Dzieci biegały, śmiały się, wymieniały naklejki. Liwia szła z plecakiem przewieszonym przez jedno ramię, z głową pełną pomysłów. Dzisiaj coś się zmieni, pomyślała z determinacją. Nie poddam się tak łatwo, zauważyła Aurelię stojącą przy tablicy ogłoszeń. Patrzyła na plakat o konkursie muzycznym. O, konkurs piosenki szkolnej, zawołała Liwia, podbiegając do niej. Widzisz, to znak. Przecież obie lubimy muzykę. Wystąpmy razem.
Aurelia odwróciła się powoli. Jej włosy w chłodnym odcieniu blondu połyskiwały w świetle okna. Ja? Wystąpić? Zapytała cicho. No pewnie. Ty grasz na tamburynie, ja śpiewam. Będziemy jak... no nie wiem, duet roku. Aurelia uśmiechnęła się, ale był to ten uśmiech, w którym Liwia natychmiast rozpoznała delikatne nie. To miłe, że pytasz, ale ja nie bardzo lubię scenę. Wystąp ty, ja ci pokibicuję. Liwia poczuła, jak wewnętrzny płomień entuzjazmu zasyczał jak zgaszona zapałka. Ale mogłybyśmy coś stworzyć razem! Próbowała jeszcze, gestykulując z pasją. To nie musi być głośno ani idealnie. Wymyślimy coś po naszemu. Aurelia pokręciła głową. Lubię, kiedy wszystko jest ciche. Wtedy słyszę własne myśli. Powiedziała spokojnie, po czym odsunęła się o krok. Liwia przez chwilę patrzyła za nią, jak odchodzi powoli w stronę klasy. Wszystko w Aurelii było uporządkowane. Jej włosy, głos, sposób chodzenia. Nawet to, jak odmawiała, zawsze grzecznie, z uśmiechem, ale ostatecznie. Pod koniec dnia, gdy dzwonek oznajmił koniec lekcji, Aurelia podeszła do Liwii. Dziękuję, że mnie zaprosiłaś, powiedziała cicho. Wiesz, to było bardzo miłe. Ale nie chciałaś, odparła Liwia, trochę bardziej sucho niż planowała. Aurelia spuściła wzrok. Nie dlatego, że nie lubię ciebie, po prostu potrzebuję ciszy. Czasem hałas, nawet ten radosny, mnie męczy. Te słowa zatrzymały Liwię. Cisza ją męczy mniej niż moja radość? Pomyślała. Ale zaraz przypomniała sobie, jak sama nie lubi, gdy ktoś narzuca jej sposób zabawy. Odchrząknęła i powiedziała już łagodniej. No dobra, to może zamiast śpiewania zrobimy coś spokojnego? Aurelia uniosła brwi. Na przykład? Nie wiem. Napiszemy piosenkę, ale bez śpiewania? Roześmiała się Liwia. Albo wymyślimy słowa i damy komuś innemu do zaśpiewania. Aurelia zastanowiła się chwilę. To brzmi lepiej, przyznała. Usiadły więc na ławce i próbowały napisać tekst o przyjaźni. Pierwsze zdanie zapisała Liwia. Nie każda fala spotka się z drugą na morzu, ale obie patrzą w to samo niebo. Aurelia spojrzała na słowa i kiwnęła głową z uznaniem. To bardzo ładne, powiedziała. I bardzo prawdziwe.
Wtedy Liwia zrozumiała coś, czego wcześniej nie widziała. Aurelia nie była ani nudna, ani zimna. Była po prostu inna. Nie potrzebowała głośnych przyjaźni, ani wspólnych planów. Wystarczało jej zrozumienie. Kiedy rozeszły się po lekcjach, Liwia pomachała jej z korytarza. Aurelia odpowiedziała tym swoim małym, spokojnym uśmiechem, który mówił więcej niż 1000 słów. I może rzeczywiście nie było między nimi iskry, ale była życzliwość, a to też potrafi rozświetlić dzień. Na kolejnej przerwie Liwia bawiła się z dziewczynką z młodszej klasy, kiedy z daleka zauważyła Aurelię siedzącą na ławce z książką w ręku. Machnęła do niej, a Aurelia odwzajemniła gest. To wystarczyło. Wieczorem Liwia powiedziała mamie: Wiesz, próbowałam się zaprzyjaźnić z Aurelią, ale jakoś nie wyszło tak, jak myślałam. A to źle? Zapytała mama. Nie, bo ona jest fajna, tylko po prostu inna. I ja też jestem fajna. Tylko w inny sposób. Mama przytuliła ją mocno. To najpiękniejsze, co można zrozumieć. W piątek pani Aneta zapytała klasę o lekcję tygodnia. Ja się nauczyłam, że można być dla kogoś miłym, nawet jeśli nie zostaniemy najlepszymi przyjaciółkami, powiedziała Liwia. Bo przyjaźń nie zawsze się udaje i to nic złego. Aurelia uśmiechnęła się z ławki obok. Nie siedziały już razem w ławce, nie siadały obok siebie na stołówce, ale gdy mijały się na korytarzu, zawsze mówiły hej! I to małe hej znaczyło jesteśmy w porządku. Jeśli lubisz takie historie, zostaw suba i napisz w komentarzu, co myślisz o Liwii i Aurelii. Dzięki, że jesteś.